Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Moi drodzy, witam was w drugiej części naszej rekolekcyjnej drogi z Ewangelią według świętego Łukasza. Dzisiaj zatrzymamy się nad fragmentem z czwartego rozdziału z Ewangelii świętego Łukasza, nad pobytem Pana Jezusa w Nazarecie, swoim rodzinnym mieście, w którym żył, wychował się. I tutaj już do tego miasta wraca jako ten, który głosi Ewangelię, jako namaszczony Mesjasz. I na początku przypomnijmy sobie ten fragment, zanim przejdziemy do omówienia tego, tej perykopy ewangelijnej. Z Ewangelii według świętego Łukasza. Przyszedł też do Nazaretu, gdzie się wychował. Zgodnie ze swym zwyczajem wszedł w dzień szabatu do synagogi i wstał, aby czytać. Podano mu zwój proroka Izajasza. Gdy go rozwinął, znalazł miejsce, gdzie było napisane: Duch Pana nade mną, bo mnie namaścił, abym ubogim głosił dobrą nowinę. Posłał mnie, abym głosił więźniom wyzwolenie, a niewidomym przejrzenie, abym zniewolonych uczynił wolnymi, abym ogłosił rok łaski od Pana. Zwinął zwój, oddał go słudze i usiadł, a oczy wszystkich w synagodze były w nim utkwione. Zaczął więc mówić do nich: Dziś wypełniło się pismo, które słyszeliście. Wszyscy przytakiwali mu i dziwili się słowom łaski, które wypowiadał. I mówił: Czy to nie jest syn Józefa? Wtedy powiedział do nich: Z pewnością przypomnicie mi to przysłowie. Lekarzu, ulecz samego siebie. Dokonaj tutaj w swojej ojczyźnie tych rzeczy, które, jak słyszeliśmy, wydarzyły się w Kafarnaum. I dodał: Zapewniam wam, zapewniam was, żaden prorok nie jest mile widziany w swojej ojczyźnie. Naprawdę mówię wam, wiele wdów było w Izraelu w czasach Eliasza, kiedy niebo zostało zamknięte na trzy lata i sześć miesięcy, tak iż w całym kraju nastał wielki głód, a do żadnej z nich Eliasz nie został posłany, tylko do wdowy w Sarepcie Sydońskiej. I wielu było trędowatych w Izraelu za proroka Elizeusza, a żaden z nich nie został oczyszczony, tylko Syryjczyk Naaman. Wszyscy w synagodze, słysząc to, zawrzeli gniewem. Zerwali się, wyrzucili go z miasta i chcąc go strącić w przepaść, wyprowadzili na szczyt góry, na której ich miasto było zbudowane. Lecz on przeszedł pomiędzy nimi i oddalił się.
Moi drodzy, popatrzmy na ten fragment, tak jak staramy się patrzeć na każdy w perspektywie naszego życia. Bo tak jak mówiliśmy sobie tydzień temu, po raz kolejny w Ewangelii Świętego Łukasza pada to słowo dziś. Jezus mówi, dziś spełniły się te słowa, któreście słyszeli. I dziś Bóg chce powie- przemówić do nas również przez to słowo. I trzy pierwsze rozdziały poprzedzające to wydarzenie, które opisuje święty Łukasz w kolejnym, czwartym rozdziale, jakby są wprowadzeniem do pobytu Jezusa w Nazarecie. Łukasz swoją Ewangelię pisze do uczniów, którym trudno było uwierzyć w to, że Jezus zmartwychwstał, że jest Mesjaszem. Świątynia jerozolimska została zniszczona. Wcale niełatwo było wierzyć. Łukasz właśnie pokazuje Jezusa w tej codzienności, jakby chcąc powiedzieć, zaproście Go w tą swoją trudną codzienność. Bo Jezus jest punktem centralnym świata. To małe dziecko, które narodzi się, które przyjdzie na świat. On jest centrum świata. Nie to Imperium Rzymskie, które wtedy chciało uchodzić za centrum świata, ale właśnie Jezus. I moi drodzy, i tak powinno być w naszym życiu, że On powinien być w centrum naszego życia, naszego codziennego świata. I tak jak tydzień temu mówiłem, święty Łukasz skonstruował Ewangelię, która jest już przeznaczona dla tego, który poznał Chrystusa, przyjął Go, a teraz ma innym nieść słowo. Ma stać się ewangelizatorem. Ma nieść to słowo tam, gdzie go Bóg posyła i ma być człowiekiem modlitwy. I widzimy, moi drodzy, Jezusa, który przychodzi do miejsca modlitwy, do synagogi. Jezus wraca w mocy Ducha Świętego do Galilei, wraca w okolice Nazaretu. Ale kiedy przychodzi do Nazaretu, idzie właśnie do miejsca modlitwy, do synagogi, nie do swojego domu. Wraca już nie taki sam, ale jako Mesjasz, ten, który w mocy Ducha Świętego głosi Ewangelię. I wchodzi do synagogi, jak to pewnie czynił wielokrotnie w swoim życiu. Zna tą synagogę, tam się przy niej wychował, tam Słowo Boże też wielokrotnie czytał, więc przychodzi do miejsca, które jest znane i przychodzi do ludzi, którzy go znają. Wraca do swojego rodzinnego domu, gdzie wszystko jest znajome, gdzie się wychował, gdzie miał swoich znajomych, przyjaciół, najbliższych. Wchodzi, ale już jako ktoś inny. Jako ten, który chce dawać. Chce dawać miłość. Chce wypełnić to słowo, które w Jezusie się spełnia. I przychodzą do tej synagogi ludzie, którzy chcą Go zobaczyć. Widzieli Go zapewne wielokrotnie, ale teraz wiedzą, że jest to ktoś niezwykły, kto czyni wielkie znaki, cuda, którego słowo ma wielką moc. I Jezus, wchodząc do synagogi, chce również wejść do serc tych ludzi. I to, co czyni, zaczyna proklamować Boże Słowo, czytać proroka Izajasza. Ten fragment, który odnosi się do niego. Mówiąc, dziś spełniły się te słowa, któreście słyszeli, o których mówi prorok. Spełniły się we mnie i spełniają się we mnie. I mogą dziś spełnić się w waszym życiu. Tylko odkryjcie we mnie tego, który chce wejść do waszych serc. Jednak mieszkańcy Nazaretu widzą w Jezusie może swojego przyjaciela, sąsiada, znajomego. Nie odkrywają, kim jest Jezus. Te złe zażyłości i przyzwyczajenia zamykają drogę do Jezusa. I tu, moi drodzy, w tej adwentowej wędrówce pomyślmy, jakie my mamy różne złe zażyłości, przyzwyczajenia, które zamykają drogę Jezusowi do naszego serca. To mogą być przyzwyczajenia naszej modlitwie, jesteśmy na Eucharystii, na sakramencie spowiedzi, które tak naprawdę zamykają wejście Bożej łaski do naszego życia. Pomyślmy o tym w tym kontekście tego słowa. Kiedy Jezus wchodzi i chce wejść w twoje życie, ale tu jest bariera, tu coś zamyka mnie, że Jezus nie może się przez to przedostać. Jego łaska, Jego miłość. I kiedy Jezus odczytuje serca tych, którzy są w synagodze, mówi coś, żeby ich poruszyć. Mówi to wspomniane słowo dziś. Dziś te słowa się spełniają. Dziś ja chcę wejść w wasze serca. I pokazuje przykłady ze Starego Testamentu, kiedy ludzie mieli zamknięte serca.
Jak Bóg wtedy nie mógł działać za proroka Eliasza, kiedy Eliasz idzie do tej ubogiej wdowy, kiedy Syryjczyk Naaman zostaje oczyszczony z trądu. Dlaczego? Bo Bóg wtedy nie mógł działać. Serca ludzkie były zamknięte. Tylko nieliczne były otwarte. Jezus, mówiąc do tych Nazarejczyków, oni to rozumieją. Mówi, macie zamknięte serca. Otwórzcie się. Otwórzcie się na mnie, na moją miłość. Wyjdźcie z tych różnych waszych schematów, zniewoleń, słabości. Oddajcie to mi, ja was uzdrowię. Ale oni tego nie potrafią. To wywołuje w nich bunt. Jezus czyta ich serca. Pewno te słowa ich mocno poruszyły. Dotknęły ich wnętrza, ale nie chcieli nic z tym zrobić. Dlatego odrzucają Jezusa, wyrzucają Go z synagogi, ale nie tylko z miejsca modlitwy, ale również, moi drodzy, ze swojego życia. Jezus opuszcza Nazaret. Tam niewiele mógł uczynić. Idzie do Kafarnaum, tam dokonuje znaków, cudów, a nie w Nazarecie. Bo Jezusowi nie chodzi o sukces. On nie dał się też, moi drodzy, narzucić roli, w jakiej chcieli go mieć mieszkańcy Nazaretu, którzy myśleli w sercach, albo jesteś Mesjaszem z nami, którego będziemy wykorzystywali do swoich celów. Może na którym się wzbogacimy, będziesz czynił cuda, będą przyjeżdżali ludzie, więc to wszystko sprawi, że staniemy się ludźmi majętnymi. Jezus mówi: nie, na to ja się nie zgadzam. Ja przyszedłem do waszych serc. Przyszedłem dawać, dać wam miłość, żeby dziś w waszym sercu narodziła się miłość. I moi drodzy, i dlatego dziś Bóg chce tobie też dać miłość. Czy potrafię właśnie przyjąć Pana Jezusa? Czy jest w moim życiu zgoda na credo Boga, czy moje credo, czyli moją wiarę? Czy chcę przyjąć to, co Bóg mi proponuje, Jego wolę, którą, jak widzieliśmy tydzień temu w Ewangelii mówiącej o zwiastowaniu, jest najlepszą drogą, którą człowiek sobie może wybrać, bo ona prowadzi do wielkiego szczęścia. Ona pomaga pokonywać różne trudności. Idę przez życie z Panem Bogiem, z Jego łaską.
Czy przyjmę to moje dziś? Czy dziś przyjmę Chrystusa? Nie jutro, ale dziś, w synagodze swojego serca, swojego życia. Czy pozwolę, aby On mnie wypełnił? Bo moi drodzy, dziś, właśnie dziś, w tej współczesnej rzeczywistości widzimy, jak wielu z nas żyje, jakby Boga nie było. Jesteśmy ludźmi obojętni. Nie łączymy Ewangelii z życiem codziennym. Jest wielu takich milczących apostatów, którzy odrzucili Boga, którzy kompletnie nie żyją Ewangelią. I dziś Jezus mówi: zacznij żyć. Zacznij tak naprawdę żyć. Kiedy przychodzisz na mszę świętą, to nie skupiaj się na swoich problemach, bo wtedy nie usłyszysz słowa, które mówi Jezus. Tak jak mieszkańcy Nazaretu. Oni byli skupieni na sobie. Oni myśleli o sobie, dlatego Jezusa wyrzucili ze swojego życia i serca. Ale usłysz Ewangelię i zacznij ją żyć. Kiedy przychodzisz do Boga, to spotkaj się z Nim, nie ze sobą. Spotkaj się z Bogiem, a wtedy będziesz potrafił spotkać się z drugim człowiekiem. Będziesz miał mu co ofiarować. Jezus przychodzi do ciebie. Właśnie z tym dziś chcę przyjść do ciebie, do twojego życia, do twojego serca. I moi drodzy, i Pan Jezus chce, aby również twoje oczy były w Nim utkwione. Tak jak widzimy mieszkańców Nazaretu, którzy w pewnym momencie ich oczy były utkwione w Jezusie. I to jest adoracja, zapatrzenie w Chrystusa. Ale jaki mam właśnie obraz Jezusa na przestrzeni mojego życia? Jaki jest obraz Jezusa dzisiaj właśnie? Czy Jezus jest dla mnie wszystkim? A może mam ten nieprawdziwy obraz Jezusa, dlatego patrzę na ten świat też w sposób nieprawdziwy. Z perspektywy różnych kłamstw, które dochodzą do mojego życia. Sam siebie okłamuję. A Jezus jest prawdą. On to mówi, jestem prawdą. I prawda was wyzwoli od siebie samego, od tego, co proponuje współczesny świat. Ale trzeba utkwić oczy w Jezusa i być z Jezusem. I szukać obrazu Jezusa w sobie. I ten obraz dawać innym, pokazywać, że ja żyję cały Jezusem. Rozpoznawać Go w codzienności, w sobie, w innych ludziach, w każdym człowieku.
I wtedy Duch, Duch Boży mnie poprowadzi. Dlatego, moi drodzy, nie uczyńmy tego, aby Jezus od nas się oddalił na nasze życzenie, tak jak uczynili to mieszkańcy Nazaretu, którzy wyrzucili Jezusa. Ale miejmy utkwione oczy w Jezusie. I na ten kolejny tydzień naszej adwentowej drogi spróbujmy właśnie tak uczynić, żeby utkwić oczy w Jezusie, w Jego Słowie. Popatrzeć na swoje życie oczami Jezusa, bo On ma wspaniały plan dla naszej codzienności, ale nie odrzucajmy go tak, jak uczynili to mieszkańcy Nazaretu, którzy mieli swoje wyobrażenie i nie doświadczyli wielu cudów łask, bo Jezus więcej do Nazaretu nie wrócił. I oby w naszym życiu tak nie było. A może tak jest, że Jezus został wyrzucony z naszej codzienności, że, je, że żyjemy tylko pozorami religijności, że przychodzimy na mszę, modlimy się, ale nie ma tam spotkania z Jezusem. A On mówi: dziś utkwij moje oczy we mnie, w mojej miłości, w moim słowie. Zanurz się, a zobaczysz, że twoje życie nabierze nowego smaku, stanie się czymś cudownym. I tego, moi drodzy, wam na ten kolejny tydzień adwentowej wędrówki życzę. Dziś spełniły się słowa, któreście słyszeli. Oby się spełniły w waszym życiu. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.